Pożałujesz tego.
Czekałem na ten moment, Blaszaku.
Stawaj do walki. Błąd skanerów.
Naprawdę cię nie polubię.
Za tobą też raczej nie przepadał.
Hmm, nie widzę drogi na górę.
Rozejrzyjmy się.
Wygląda na to, że B D coś znalazł.
Znalazłeś coś?
Co tam ma?
Linę do wspinaczki. Używają ich teraz na budowach.
Naprawisz ją?
Eee, jest wystrzępiona. Ale nie szkodzi. Powinno pójść gładko.
Hmm. Podobno walczyłeś z Imperium na Kashyyyku.
No.
Zwinąłeś maszynę i samodzielnie rozprułeś imperialny obóz więzienny.
To akurat B D.
Tylko wy dwoje?
Niezupełnie. A jak jest z tobą? Potrzebujesz kredytów?
Ich nigdy za wiele. Ale Mam córkę. Katę. Nie widujemy się zbyt często, ale mogę chociaż ją wykarmić.
Ciężka sprawa. Taka rozłąka.
Hmm.
A jej matka?
Nie, nie żyje. Zabrało nam ją Imperium.
Przykro mi. Zabrało wielu ludzi.
Z każdym dniem więcej. Używałeś ich kiedyś?
Poradzę sobie. Byłem złomiarzem na bracę.
Sporo przeszedłeś jak na swój wiek.
Staram się przetrwać.
Jak my wszyscy. Tutaj! Hej, Kestis! Możemy użyć terminalu, żeby obrócić billboard. Łatwo poszło. Wracajmy do mostu.
Mam nadzieję, że ekipa jest cała. Jeśli Gaps się znudzi, może dla zabawy zhakować imperialne łącza.
Naprawdę jest taka dobra?
Za dobra. Przeszkolona w syndykacie, ale naraziła się swoim pracodawcom. Bravo latał kiedyś dla Republiki.
Były wojskowy, to wiele wyjaśnia. Jak trafiłeś na Kuba i Liz?
Kantyna na Norsid. Łowca nagród miał mnie na muszce. Bliźniaki wrzuciły go do szybu kopalni. Od tamtej pory się przyjaźnimy.
Niezła ekipa, Kestis. Mam nadzieję, że nie jestem bezużyteczny.
Doprowadziłeś nas do senatora.
Wydaje się, że chcę podwoić moją działkę. Zgadza się, B D? Kończyłeś?
Tak, odszukajmy załogę.
Prowadź, złomiarzu.
Kal, dobrze cię widzieć.
Hej, brawo! Żadna robota nigdy nie idzie zgodnie z planem, prawda?
Inaczej nie byłoby zabawy. I jak ten nowy?
Trochę gaduła, ale dobrze walczy.
Ha, niech będzie.
Gabs zhakowała jacht. Senator nie wezwie pomocy, ale dobrze się zabunkrował.
Próbowałeś pukać?
Ktoś widział Kala? Założyliśmy się, że senator kazał cię wypchać i ustawić w gablocie.
Ej, chcę dostać działkę.
Hej, Kal, jeśli zginiesz, dostanę modliszkę, nie?
Wybacz, Gabs, nie należy do mnie.
Mm.
To jaki masz plan?
Ten jacht to Sejnar Ramsidian.
Senator ma tu na swoim terminalu wojskowe dane wywiadowcze. Mogłyby zwiększyć nasze szanse.
Rzecz w tym, że kabina jest zabezpieczona. Nawet bliźniaki nie wyważą tego draństwa.
To jak wyjdziemy?
Wy, chłopcy, załatwicie sprawę jachtu, potem ja poczaruję po hakersku. Z moim uroczym pomocnikiem.
Zajmę się transportem. Wrócę lada moment.
Do dzieła.
Bliźniaki, pomóżcie Kalowi przejść.
Co mam robić?
Masz plecak rakietowy?
Tak jest.
Dziękuję.
Oczy szeroko otwarte. Brawo mówi, że wciąż jesteście nacenzurowane. Tak, tak, tak. Jeśli z kimś zadzieracie, to następnym razem sprawdźcie, czy nie ma dziar syndykatu. Hej, Kal, jak sobie radzisz?
Tylko podziwiałem widok. Czego szukam?
Dwa wsporniki trzymające jacht. Będzie potrzebne sporo siły. Siły Jedi.
Chyba sobie poradzę.
Hej, Kal! Próbowałem przesunąć te wsporniki, ale...
Tak, Gabs już mnie informowała.
Dobra.
Pierwszy wspornik zdjęty, Gabs. Powiesz bliźniakom, żeby ściągnęli jacht?
Robi się! Kup, Chris, wasza kolej.
Chwila! Tam jest szyb fabryczny, który cię ugotuje na miękko. Załatwione, Kal! Wysoko tam, więc uważaj.
Zawsze jestem ostrożny.
<clears throat> A Karida? Uratowałam ci tyłek. Wisisz mi statek.
Gwoli ścisłości już go dla ciebie poluzowałem.
Niezła robota, Kal. Skakuj, zjedziemy na dół.
Jestem Gabs.
Bliźniaki, jacht jest wasz. Ekipa na miejscach, Kal. Gotowi rozpruć tego Ramsidiana. Idziesz? Ekipa na ciebie czeka, Ślamazaro. A teraz ja i mój cudowny asystent pokażemy wam, jak to się robi.
Chodźmy ponownie zapoznać się z senatorem.
Nie zbliżaj się, ostrzegam! Mam tu cały oddział! A!
Wiedziałem, że mamy rachunki do wyrównania. Zdradź nam swój kod do terminalu.
Nie mogę! Zabiją mnie!
Może zmienię jego zdanie. Dasz mi dostęp do swojego terminala.
Nie! Nie mogę!
Odblokuj go, a odwdzięczę ci się.
Tak, dostanę nagrodę. Odblokuję terminal.
Jeśli się ruszy, strzelaj.
Z przyjemnością.
Dobra, B D. Co my tu mamy? Są